Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Po raz kolejny jestem Wam niezmiernie wdzięczny za głosy pod ostatnią ankietą wyboru tematów do kronik. Zdecydowaną większością wygrał temat pytający, co się stało z Appą i Momo po legendzie Aanga. Niestety, dla osób, które myślały, że jakimś cudem ta dwójka mogła znaleźć się w legendzie Korry, mam złą wiadomość. Ale nie uprzedzajmy faktów. Dlatego zaparzcie herbatkę głodną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Appa i Momo. Raczej nie muszę wam ich przedstawiać. Pierwszy to najlepszy przyjaciel Aanga, latający bizon, który tak jak on spędził wraz z nim 100 lat zamarznięty w górze lodowej. Następnie wspólnie przeżywali przygody, w tym bolesną rozłąkę, którą nasz młody, wtedy jeszcze awatar, <laughs> nie przyjął najlepiej. W końcu byli połączeni ze sobą losem od dnia spotkania po, no właśnie, aż do kiedy. Sam Appa wraz z Aangiem oraz całą drużyną Awatara jest widoczny w komiksach i to w niejednej trylogii. Możemy go zauważyć w The Promise, The Search, The Rift, Imbalance czy całkiem świeżym Katara and the Pirates Silver. W skrócie, tam gdzie Aang, tam i Appa. Chociaż los Appy nie został wyjaśniony w legendzie Korry, najbardziej prawdopodobnym jest, że zginął w tym samym czasie co Aang. Jako zwierzęcy przewodnik Awatara, Appa dzielił wyjątkową duchową więź z Aangiem. Podobnie jak awatar Roku i jego smok Fang. Ta więź prawdopodobnie łączyła ich również fizycznie. Ponieważ obaj spędzili 100 lat zamarznięci w górze lodowej, ten sam stan, który doprowadził do śmierci Aanga, prawdopodobnie dotknął również Appę. Chociaż smutna jest myśl, że oboje nie żyją w legendzie Korry, pocieszające jest wiedzieć, że są razem w świecie duchów. A co z Momo? No właśnie, co z nim? Widzieliście zapewne miniaturkę będącą jednym wielkim spoilerem. Momo nie żyje. Ale jak to? Kiedy umarł? Co się z nim stało? Otóż już spieszę z wyjaśnieniem. Momo był najlepszym kompanem Appy i całej drużyny Awatara. Po wydarzeniach z serialu tak jak Appę widzimy go również w komiksach. Jednak ten umiera o wiele szybciej niżeli Appa. Jest w końcu przedstawicielem gatunku latających lemurów i ich długość życia jest zbliżona do tej z normalnych lemurów występującym w naszym świecie, czyli od 20 do 30 lat.
Legenda Korry zaczyna się 70 lat po wydarzeniach z legend Aanga. Za to Korra rodzi się 53 lata po tychże, czyli właśnie w okresie tych 53 lat Momo umiera. Biorąc pod uwagę nawet najlepszy wynik u Lemura, to jest 30 lat, a w samym serialu ma już swoje lata, możemy oscylować, iż Momo umarł śmiercią naturalną ze starości około 23-25 lat po zakończeniu Wielkiej Wojny. I tak jak w smutnej grafice, którą widzieliście, a jest dziełem fanów, dokładnie Nuclic Fandom, link do pozostałych dzieł znajdziesz w opisie, jest raczej trafnym wyobrażeniem tego, co się stało z ukochanym Momo. Zostaje pochowany w cichym miejscu, gdzie każdy z członków gangu Aanga może go bez przeszkód odwiedzić w każdej chwili. Mnie też ogromnie boli los tej dwójki wspaniałych zwierzaków, ale będąc realistą, to właśnie to stało się z Appą i Momo po legendzie Aanga. No i to by było na tyle. Czy odpowiedź Was satysfakcjonuje? Wiem, że jest trochę bolesna i straszna, a może też i krótka, ale śmierć to zawsze trudny temat. Zapraszam do sekcji komentarzy. Napiszcie, czy Wam też smutno z powodu braku Appy i Momo w legendzie Korry, czy nawet jakiegokolwiek wspomnienia o nich. Zapraszam jak zwykle do brania udziału w ankietach na mojej zakładce społeczności oraz zajrzenia na mój Discord o nazwie Mroźny Legion. Oba linki znajdziesz w opisie. Zasubuj też kanał. Dzięki tej rosnącej liczbie wiem, jak wielu z Was kocha to uniwersum, co daje mi siłę do tworzenia tego typu materiałów. Ja się z Wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Appa był pierwotnie zwierzęciem podobnym do psa i znacznie mniejszym, choć wciąż nieco większym od Aanga. Ostatecznie projekt został odkopany i przetworzony w Nagę, zwierzęcego towarzysza Avatar Korry.